Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej mieszkańców osiedla Kilińskiego. Znajdujemy się na ulicy Emilii Plater w Nowym Sączu, gdzie planowana jest inwestycja, która budzi kontrowersje wśród mieszkańców. Chodzi tutaj m.in. o dobudowanie te bloku, który będzie sąsiadował m.in. z oknami tutaj zgromadzonych koło mnie mieszkańców. Z nami jest też pani przewodniczący osiedla Kilińskiego, przepraszam, Stefania Podgórska, i której oddam teraz głos.
Mamy kilka skrawków zieleni jeszcze i te zielenie zostają nam cyklicznie zabudowywane. Niedawno walczyli mieszkańcy na ulicy Fabrycznej z deweloperem, który chciał im też wybudować ścianę wzdłuż domu jednorodzinnego. W zeszłym roku uchwałą Rady Miasta zostało zmienione zagospodarowanie przestrzenne na naszym terenie dopuszczające budowli wysokich nawet do 22 metrów w bardzo ciasnym zabudowaniu jednorodzinnych domów. Nieopodal jest działka wystawiona na sprzedaż, bo właściciel się wystarał o wszelakiego rodzaju pozwolenia na budowę, a przy tym wyciął bardzo piękny, duży dąb, blisko 70-letni dąb został wycięty. Serce nam krwawi do dzisiaj za tym dębem. Natomiast za mną jest działka bardzo ciasna, malutka, przylegająca do rdzennie mieszkających mieszkańców i pan deweloper stwierdził, że wybuduje kolejny budynek wysoki, który przysłoni zupełnie światło tym mieszkańcom, a gdzie jakiś pas zieleni, gdzie jakiś pas ochronny między tymi budynkami. Uważam, że to jest bardzo nie w porządku. Piszemy pisma do prezydenta, piszemy pisma do Wydziału Architektury, że sprzeciwiamy się takim zezwoleniom, że powinni jednak władze stanąć po stronie mieszkańców i uszanować to, że w wieku emerytalnym, mając kawałek ogródka, chcielibyśmy mieć jeszcze trochę światła i słońca na tym ogródku. A tutaj okazuje się, że ci państwo mieszkający przy Emilii Plater 21 niestety będą mieć zabrane taką normalną rzecz, jak dostęp słońca do okna mieszkalnego. Jest to bardzo nie w porządku i uważamy, że nie powinien Wydział Architektury wydać zezwolenia na budowę tu jakiegokolwiek budynku wzdłuż Emilii Plater 21.
Ja tu zabieram głos jako mieszkaniec Emilii Plater 21 i w tym domu po prostu mieszkam praktycznie od 50 lat.
Reprezentuję tatusia, który jest właścicielem tego domu i budował go. Wiecie co, w tej chwili przeraża nas to, że ściana, która będzie w granicy, postawiona w granicy naszego ogrodzenia, totalnie zasłania, bo ona nie zasłania nam tylko okien, jest to ściana, która zasłoni cały budynek. Nie mam pojęcia, co można by było zrobić. Była kiedyś piękna działka, kwitły jabłonie. No trudno, w tej chwili ja rozumiem, że trzeba mieszkania, trzeba wszystko, no ale nie kosztem ludzi, którzy naprawdę mieszkają. Zgodzę się, jest plan zagospodarowania, dopuszcza się zabudowę w granicach, ale naprawdę brak słów na to, co deweloper w tej chwili chce postawić. Jest, tak jak przeglądnęłam sobie te wszystkie dokumenty, które pozbierałam, jest, że można się dobudować. Tutaj jest apartamentowiec obok. Ten budynek rzekomo ma być dobudowany do tego apartamentowca, aczkolwiek on ścianami nie będzie się łączył z apartamentowcem, tylko będzie pokrywa dachowa, bo tam będzie wjazd. Czy ten wjazd nie może być zrobiony na przykład z drugiej strony, czy trzeba wszystką zieleń zniszczyć, która jest dookoła. Nie wiem, jest ogłoszenie Nowy Sącz miastem kwiatów i zieleni, prośba do mieszkańców ozdobić balkony, ozdobić wszystko, a my zieleń ze ziemi zlikwidujemy, zabetonujemy cały Nowy Sącz. Wiecie co, naprawdę jest po prostu brak słów i ciężko mi cokolwiek w tej sprawie powiedzieć. Pisaliśmy odwołania, czekamy na decyzję. Tyle z mojej strony.
Jaki to ma być budynek?
Budynek ma być, wie pani co, ja tutaj chyba są gdzieś gabaryty tego budynku. Pan ma dwa piętra.
Ja może powiem. Działka ma trzy kondygnacje są przewidywane, więc trzy, więc ten budynek zrówna się kondygnacje, dwa piętra, więc on się zrówna tutaj z tym budynkiem, który jest tutaj obok.
Kondygnacje czy piętra?
Będzie przewidziane 11 lokali z balkonem oraz jeden lokal usługowy, 7 garaży. Też tu budzi kontrowersję budowa ściany oporowej w granicach działki. I proszę sobie tutaj spojrzeć, tutaj mam okno, więc ta ściana będzie się kończyła, jak jest ten płot, czyli mniej więcej jakieś 2,5 do 3 metrów te okna będą po prostu sąsiadować z ścianą wysoką praktycznie na te 15-16 metrów, więc to...
Na tej stronie też będą okna?
Nie, na tej ścianie nie będzie goła ściana.
Goła ściana.
Tutaj mamy wizualizację taką, którą można sobie znaleźć na internecie, którą właśnie chwali się ten deweloper, czyli tutaj mamy garaż, mamy budynek, który będzie bezpośrednio sąsiadował tutaj z tymi oknami. Działka ma, powtórzę, 6 arów, a niestety zostanie praktycznie w większości zabudowana w taki sposób, że mieszkańcy sąsiadujących domów jednorodzinnych zostaną pozbawieni światła dziennego od tej strony.
Więc
Jest w ogóle jakaś możliwość, żeby wycofać tą decyzję?
znaczy decyzja jest teraz procedowana przez Urząd Miasta. My chcemy nagłośnić tą sprawę, żeby ona w sposób odpowiedni została procedowana, żeby tu nie było żadnych nieprawidłowości ze strony Urzędu Miasta. Więc apelujemy tutaj o zainteresowanie się właśnie mediów w sprawie rzetelnego wydania tego pozwolenia i zwrócenia uwagi na to, na dobro mieszkańców, które moim zdaniem jest najważniejsze w tej kwestii.
Ja jeszcze mogłabym, jeżeli mogę zabrać głos, to chciałabym powiedzieć, że tatuś budując ten dom, tu było po prostu, ja pamiętam jak tutaj było, tu nie było nic. Okej, budujmy, ale nie utrudniajmy życia sąsiadom. Tatuś ma w tej chwili 89 lat, ma odznaczenia zasłużone dla Nowego Sącza, naprawdę odznaczenia, medale ma bardzo dużo różnych. Czy na starość trzeba go po prostu ograniczyć, pozamykać wszystkie okna. To był plac, gdzie były wiewiórki, gdzie latały dzięcioły, przychodziły wiewiórki. Pamiętam, rodzice se atlas ptaków kupili, żeby se rozróżnić, jakie ptaki. W tej chwili co tu będziemy mieć? Nic.
Beton.
Masz ten jeszcze a
A pani?
To znaczy
propos, poczekaj, jeszcze a propos właśnie zabudowania. Tutaj na tym planie zagospodarowania jest, bo wracam cały czas do tej zieleni, jeszcze pomijając to, chciałam zaznaczyć, że ta ściana, która będzie, ona się zaczynała, będzie przed naszym budynkiem i kończy się za budynkiem, czyli cały budynek będzie odsłonięty ścianą. Jest jeszcze taka sytuacja, że opady deszczu przeważnie są właśnie wiatry zachodnie i to wszystko będzie się odbijało od ściany, czyli po prostu ten kawałeczek ogródka, który w tej chwili tu mamy, wszystkie opady deszczu, wszystko, co będzie spływać, będzie cały czas będzie błoto się robiło, no bo to nie będzie, tam nie będzie dopływu słońca, nie będzie możliwości, żeby to cokolwiek mogło wysuszyć czy coś. I tu mam jeszcze w tym planie, który dostałam z urbanistyki, tu jest coś takiego jak powierzchnia biologicznie czynna, jest 11 metrów kwadratowych. Cała działka powinna mieć 30% zabudowy i ta powierzchnia czynna 11 metrów, to podejrzewam, że to jest po prostu to, co faktycznie zostanie zieleń, ten kawałeczek tu z przodu, tak jak w apartamentowcu. Pod spodem jest dołożone, że powierzchni jeszcze będzie biologicznie czynnej 164 metry kwadratowe, ale te 164 metry kwadratowe zaznaczone jest jako tam za budynkiem i to będą dojazdy do garaży oraz miejsca parkingowe dla trzech samochodów. Więc to też nie będzie,
Murem oporowym.
to też nie będzie jako powierzchnia geologicznie czynna, no bo wiadomo, że samochody, które będą wjeżdżać, to tam musi być albo wybetonowane, albo coś zrobione, więc utwardzone, więc tam też zieleni nie będzie, więc to też moim zdaniem jest nie fair z zielenią.
Utwardzone.
Chcesz zabrać głos, proszę.
Ja mam dwa słowa po prostu w tej sprawie. To ja złożyłem takie prośbę do prezydenta 5 Tego kwietnia o rozmowę prosząc, no ale do dziś dnia nie mam nic i 15 kwietnia załączyłem tam pismo, też to co tutaj mamy przy tym, żeby z prośbą o rozpatrzenie tego, no ale to na razie spokój. Proszę Państwa, jeżeli chodzi, ja może troszkę z innej beczki, ale powiem tak, że ja tutaj mam wszystkie oznaczenia sportu od Urzędu Miasta, Powiatu, Województwa i Ogólnopolskiego. To jest nawet taki mam najwyższe tego sportu. Sportu, no już nie będę się wypowiadał, w każdym razie, bo mi to w każdym razie bardzo przez 40 lat zajmowałem się sportem, nawet przez 50 lat, bo to do końca, z młodzieżą, prawda, i tak
Służył miastu.
Dla miasta.
dalej.
Służył miastu.
I nawet tutaj może potwierdzić pan redaktor Cebula, bo mnie dobrze zna też z tego. I proszę Państwa, i teraz na starość, gdzie chodzę już z tą laseczką, deweloper chce podkopać mi chałupę dosłownie.
Dokładnie. Dobrze się pan wyraził, dokładnie tak chcę zrobić.
No przecież jak on tu wjedzie z
Liście zieleni.
Jak można, tak.
jakimiś maszynami ciężkimi, no to popęka, to przecież to nie jest jakieś stalowe te ściany nasze, tylko to są pustaczki. No i to z tych takich trzęsących się tego i popęka i kto mi za to będzie później płacił, ale po co ja zrobię?
I w sumie my jako mieszkańcy musieliśmy się odsuwać od ulicy, która jeszcze nie była urządzona, 8 metrów. W tej chwili te bloki wielkie są w odległości 4 metry od jezdni, od krawędzi jezdni. Czyli ani nie ma możliwości poszerzenia drogi, ani nic. Przyjdą mieszkańcy, samochody przybędą. Gdzie my się tutaj w ogóle pomieścimy? Ruch samochodów będzie no, niesamowity. To jest właśnie ta odległość. No, w czasach, kiedy się poszerza drogi, tutaj się przybliżamy do drogi. No przecież to też chyba są jakieś wymogi odnośnie takich przepisów dotyczących dróg miejskich i odległości zabudowy od dróg. Bo już wiadomo, że to jest w granicy, to już jest z punktu widzenia takiego to straszne, nie?
Jest złożone odwołanie od tej decyzji budowy. Jeżeli dostanie zezwolenie, to my będziemy pisać odwołanie do Krakowa przez Wydział tutaj Sądecki. Ale tak samo będziemy pisać, no.
Sprzeciwiać nadal.
Człowiek jest wartością najwyższą. Ustalmy sobie to wreszcie jasno i klarownie. Jeżeli ten człowiek, bo ja bliżej nie znam działalności pana Roli, ale jeżeli poświęcił 50 lat swojego życia dla tego miasta, to jak to jedną ręką można to wymazać?
Lekką ręką można to wymazać. Tutaj państwo proponują pewien kompromis, prawda? Sprawa wjazdu i tak dalej. Uważam, że deweloper powinien się głęboko nad tym zastanowić i pójść na rękę. Miasto też powinno zająć jakieś stanowisko i pomóc temu człowiekowi i rodzinie. Ja sobie nie wyobrażam taką ścianę płaczu wzdłuż okien. A chyba nikt z państwa nie chciałby mieszkać w takim miejscu. To się zastanówmy, co się liczy. Pieniądz, czy liczy się człowiek, który oddał życie dla miasta, dla sportu? Przecież to jest dziesiątki młodych ludzi, których zaraził jako pasjonat sportu. Także to ja uważam, że naprawdę trzeba się po prostu nad tym zastanowić. Poza tym Nowy Sącz, przecież ja pamiętam, że uczestniczył w szeregu wspaniałych projektów przeszłości. Różnych projektów. Tak samo ogłoszenie Nowego Sącza miastem kwiatów i zieleni. Proszę Państwa, no słabo coś z tą zielenią, jak się tutaj porozglądamy naprzeciwko.
No u nas się zabiera każdej sprawy zieleni.
Od strony zajazdu tam miał być pas zieleni. No sprytnie załatwiono, nie trzeba kosić. Wstawiono betonowe słupki, pospułę jakąś tam, jak to się nazywa, i sprawa zieleni jest odfajkowana. I pseudo zielona trawa. No nie wiem, jak deszcz pada, to rośnie, jak nie pada, to trawa usycha. No proszę Państwa, no. Albo traktujemy sprawę poważnie, albo bawimy się. Chyba nie o to chodzi.